Na Odrze zaprezentowali się wioślarze z Polski, Niemiec, Holandii, Czech i Francji. Wydarzeniu towarzyszył piknik rodzinny z wieloma atrakcjami, zwłaszcza dla dzieci, które miały przecież swoje święto. W kategorii mężczyzn wystartowało 9 ekip wioślarskich. W finale A8 Politechniki Wrocławskiej wygrała z przewagą około 5 sekund nad drugą osadą z Uniwersytetu Jagiellońskiego. Trzeci rezultat osiągnęli goście z zagranicy. Miejsce na podium uzupełnił Uniwersytet Techniczny w Dreźnie. Dalsze miejsca zajęli wioślarze AGH w Krakowie, Uniwersytetu Wrocławskiego, Uniwersytetu Jagiellońskiego II z Ostrawy Czeskiej, NCI Rowing Club z Francji. Emocje jednak nie tylko w związku ze startem panów, bardzo ciekawy przebieg miały również zmagania pań. W tegorocznym Odra River Cup wystartowało 5 ekip kobiecych. Najlepsze okazały się wioślarki z Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego w Szczecinie, wyprzedzając panie z AGH w Krakowie. Na podium stanęły także zawodniczki z Politechniki Wrocławskiej, odbierając brązowe medale. Czwarta była osada z Uniwersytetu Wrocławskiego, a piąta Uniwersytetu Jagiellońskiego. Bardzo widowiskowe były też zmagania Smoczych Łodzi, które walczyło o Puchar Prorektora do Spraw Studenckich Politechniki Wrocławskiej. Chęć na zwycięstwo miało aż 17 11-osobowych zespołów złożonych z wioślarzy i bębniarza. Do finału awansowały ekipy z Krakowskiej Akademii Górniczo-Hutniczej i z Wydziału Elektrycznego i Wydziału Elektroniki, Mikrosystemów i Fotoniki naszej Politechniki. W takiej też kolejności rozstrzygnęły się losy wyścigu. Krakowscy studenci okazali się lepsi o kilkanaście centymetrów od wrocławskich. Na deser jeszcze tradycyjny pojedynek wioślarskich wrocławskich uczelni Politechniki i Uniwersytetu rozstrzygnął się na korzyść tej pierwszej. Tym samym ekipa Politechniki, która bez większych problemów pokonała przyjaciół z Uniwersytetu, zanotowała na swoim koncie 21. zwycięstwo w tej szlachetnej rywalizacji. Dodajmy, że dwukrotnie wioślarze uniwersyteccy okazywali się lepsi. Oczywiście ważny był aspekt sportowy, ale też bardzo dużo działo się poza wodą. Organizatorzy przygotowali piknik rodzinny na najwyższym poziomie. Były pokazy kół naukowych, warsztaty dla najmłodszych, zabawy dla dzieci, darmowe rejsy tramwajem wodnym po Odrze. Oczywiście można było wrzucić coś na ząb. Wszystko zakończyło się natomiast wielkim muzycznym występem. Gwiazdą wieczoru był Fisz, Emade Tworzywo. Waglewski i spółka zrobili swoje. Inauguracyjne starcie niedzieli zakończyło się wygraną Silesii aż 15-9. Z pewnością nie takiego otwarcia czerwca spodziewali się fani baseballu w naszym mieście. Po dwóch rundach Baronowie przegrywali w meczu 0-1. Chwilę później już było zdecydowanie gorzej. Po trzech wynik 0-3. To był kluczowy moment meczu, bowiem goście z zimną krwią wykorzystywali błędy zawodników z Dolnego Śląska. Po czterech rundach Rybniczanie prowadzili już 8-1. Dwie kolejne zakończyły się wygraną naszych 1-0, ale już w siódmej rundzie Silesia powiększyła prowadzenie 12-3. Finisz należał do wrocławian.
Ale marne to pocieszenie. Drugi mecz dostarczył sporych emocji, to na pewno. Od prowadzenia 1-0 rozpoczęli goście, ale nasi szybko złapali odpowiedni rytm. Po trzeciej rundzie wrocławianie prowadzili 3-1 i zaczęło się granie na poważnie. Mistrzowie Polski absolutnie nie byli usatysfakcjonowani jedną wygraną w naszym mieście, dlatego też szybko doprowadzili do remisu. Po siódmej rundzie było już 4-4 i to nie koniec popisów przyjezdnych. Silesia zdobyła dwa obiegi, zrobiło się 6-4 dla Rybniczan. Końcówka tym razem dla przyjezdnych. Wiedzieli, co mają zrobić i zwyciężyli 8-6. Czy wynik niedzieli jest niespodzianką? I tak, i nie. Goście z Górnego Śląska to jeden z najbardziej utytułowanych zespołów w polskim baseballu. Na swoim koncie mają 5 złotych medali. Dwa z nich zdobyli w dwóch ostatnich sezonach, ale w obecnych rozgrywkach jak na razie zawodzą. Wygrali po wrocławskiej eskapadzie tylko 8 z 18 rozegranych spotkań. W tym sezonie wrocławianie już rywalizowali z Silesią w Rybniku. W dwumeczu padł remis. Teraz więc Silesia w starciu wrocławsko-rybnickim prowadzi 3-1. Impreza odbyła się w hali sportu Walki Akademii Wychowania Fizycznego we Wrocławiu. Podczas premierowego spotkania organizowanego przez Adrenalinę odbyło się 12 walk, w tym pierwsze dwie pokazowe niepunktowane. Przede wszystkim zaprezentowali się pięściarze Adrenaliny, ale mieliśmy też wielu gości z regionu i spoza naszego województwa, także z zagranicy. Na dzień dobry Kinga Mięgoć z Wałbrzycha przegrała z Izabelą Rozkoszek z Gardy Gierałtowice. W wadze do 54 kg nasz Iwan Kucharenko mierzył się z reprezentantem Czech Jiřím Pradlerem. Wrocławianin okazał się mało gościnny i wygrał 3-0. Zwycięstwa w kolejnych pojedynkach odnosili także Aleksandra Gogolewska, Mikołaj Dmytruk, Magdalena Sochowicz. Efektownie przez nokaut wygrał Tomasz Turzański. W podobnym stylu zwyciężyła Paulina Nowak. Na deser najciężsi i najbardziej doświadczeni. Mateusz Wojtasiński pokonał kolegę z Jeleniej Góry Patryka Persa. Kamil Bednarek wygrał z Janem Laukiem, a w pojedynku wieczoru Rafał Wołczecki z Adrenaliny pokonał Dawida Góratowskiego. Oczywiście impreza nie odbyłaby się bez wsparcia licznych sponsorów. Organizatorzy bardzo dziękują za wsparcie wszystkim, którzy przyczynili się do organizacji tych premierowych zawodów pod sztandarem Adrenaliny. Podczas imprezy zaprezentowali się także wybitni bokserzy sprzed lat. Pojawił się walczący o powrót do zdrowia Mariusz Cendrowski, był też olimpijczyk Wojciech Bartnik. Warto wspomnieć też Jana Kosendiaka, Marka Matyję czy Tariela Zanukeliego. Podziękowania też dla sędziów, konferencjera zawodów młodych tancerzy. To był świetny wieczór pełen sportowej, tak, adrenaliny. Rywalizacja odbywała się w kategorii wiekowej do lat 13. Poza dwoma zespołami Śląska Wrocław w turnieju wzięły udział niemieckie Alba Berlin i Eisbären Bremerhaven, a także Basket Itri z Włoch i francuski Neuville-en-Ferron. Młodzi koszykarze grali w systemie każdy z każdym, co oznacza, że każda drużyna rozegrała w weekend 5 spotkań. Śląsk z klubem z Itri utrzymuje już ośmioletnie kontakty. Rokrocznie młodzi trójkolorowi jeżdżą na Półwysep Apeniński na obozy i turnieje sportowe. Dopiero pierwszy raz natomiast Włosi odwiedzili Dolny Śląsk. Z małego miasteczka koło Neapolu do Wrocławia przyjechało 11 chłopców z Itri i 3 wypożyczonych z innych klubów. Łącznie ze sztabem i dopingującymi rodzicami włoska delegacja liczyła sobie 36 osób. Przedstawiciele Italii mieli okazję zobaczyć Wrocław, ale przyjechali tu po zwycięstwo i zaprezentowali się naprawdę z bardzo dobrej strony i drużynowo, i indywidualnie. Na MVP turnieju wybrano Stefano Saccocciego, który w nagrodę otrzymał rower. Drugie miejsce na podium Alba Cup zajęli gospodarze. Pierwsza drużyna rocznika U13 Exact Systems Śląska Wrocław przegrała tylko z Włochami 47-62 i na tle europejskich rywali prezentowała się co najmniej przyzwoicie. Najbardziej wyróżnił się Daniel Odunayo, wybrany najlepszym zawodnikiem Śląska. Trzecie miejsce dodajmy dla Alby z Berlina. Podczas ceremonii zamknięcia turnieju medale wręczała wiceprezydent miasta Renata Granowska. Towarzyszył jej m.in. legendarny gracz Śląska Wrocław Maciej Zieliński. Zawody we Wrocławiu cieszą się sporym zainteresowaniem, jak na dyscyplinę, która nie jest w mieście bardzo popularna. To typowy wakacyjny sport uprawiany na nadmorskich czy oceanicznych plażach. W tenisa plażowego gra się zawsze w parach deblowych lub mieszanych. Zawodnicy rywalizują na boisku o wymiarach 16 metrów długości, 8 szerokości. Jest ono przedzielone siatką zawieszoną na wysokości 170 cm. Ogólne zasady bardzo proste. Punkt zdobywa para, która zagra kończącą piłkę w pole przeciwnika lub jeśli ci popełnią błąd, zagranie w siatkę lub na aut. Punkty liczy się tak jak w klasycznej odmianie tenisa 0,15, 0,30, 0,40 gem. Rywalizacja trwa do dwóch wygranych setów. Zwyciężczyniami Grand Prix Wrocławia w deblach damskich zostały Zuzanna Cymanek i Magda Kałasz. To teraz o rywalizacji mężczyzn. Pełną pulę zgarnęli przyjezdni, a wrocławianie w tych zmaganiach nie wykazali się tym razem ogromną formą czy też dużymi możliwościami. Pierwsze miejsce dla Sebastiana Greli z Warszawy i Pawła Krupskiego z Dąbrowy Górniczej. Kolejną pozycję zajęli Janusz Hajduk z Pryszowic i Jakub Miękus z Warszawy. Wreszcie na trzecim miejscu pierwsi wrocławianie team Maciej Mirosławski i Tomasz Gorzkowski. Na koniec jeszcze miksty, czyli zmagania debli łączonych damsko-męskich. Po triumf sięgnęła drużyna Magda Kałasz, Piotr Krupski. Drugie miejsce dla Zuzanny Cymanek i Janusza Hajduka, a podium uzupełnili Magdalena Rudzka oraz Tomasz Gorzkowski. Wielkie gratulacje. Za nami przedostatnia kolejka zmagań w grupie D koszykarzy w ramach otwartych Mistrzostw Wrocławia. Walczą ci najlepsi. Crazy Gang przegrał z Misie Patysie 40-68. Zespół Koman i Roman pewnie pokonał Miami Vice 53-43. Dzikie Koty natomiast okazały się lepsze od OKC, zwyciężając 65-55 liderem. Dzikie Koty z kompletem zwycięstw. Przechodzimy do siatkówki. Za nami siódma kolejka spotkań w pierwszej lidze pań bez większych emocji. Wszystkie mecze zakończyły się wynikiem 2-0. Liderem tabeli Nazgule z jedną porażką, na drugim miejscu Elpar i Drukarki. Te zespoły rozegrały jeden mecz mniej, ale są niepokonane. W pierwszej lidze mężczyzn dwa bardzo ciekawe spotkania. Global Team przegrał z Amatorem Marcinkowice 1-2, a FOF Team uległ w takim samym stosunku ekipie Big Koplastu. W Dzień Dziecka Grały zespoły z drugiej ligi. KPS Faraon Ziębice pokonał Zenita 2-1 i był to najciekawszy mecz serii. I jeszcze trzecioligowcy w jedynym dotychczas rozegranym spotkaniu w czerwcu Andromeda przegrała z Faraonem Ziębice 0-2. W minioną niedzielę zakończyły się rozgrywki OMW w Bubble Soccer. Podczas ostatniego turnieju najlepszą ekipą okazał się zespół Mafia Rybna. W ciągu całego sezonu rywalizacji, przypomnijmy, rozegrano 4 turnieje. Najlepszą drużyną natomiast zespół MOF. Zmagania rozegrano w hali MCS-u przy Parkowej. Kolejna rywalizacja w tej dyscyplinie spodziewana jest podczas następnej edycji Otwartych Mistrzostw Wrocławia. Teraz o bóle, za nami turniej dwuosobowy. Wszystko w Parku Południowym. Wygrała ekipa Piotra Wijasa i Sergiusza Gądka. Drugie miejsce dla zespołu kapitana Grzegorza Ladaczka, a trzecią pozycję wywalczył team Danuty Zając. To pierwsza odsłona tegorocznych zmagań, drugą w tripletach zaplanowano na wrzesień. Na koniec o badmintonie. Zmagania na półmetku, rozegrano bowiem drugi turniej w sezonie. W kategorii Open zwyciężył Janusz Łopusiewicz, który pokonał w finale Pawła Rackiego 15-10, 7-15 i 15-13. W kategorii 40+ najwięcej powodów do radości miał Łukasz Chojnacki. W finale wygrał z Robertem Brojkiem 15-5, 13-15 i 15-11. Wśród juniorów perfekcyjny występ Nataszy Woźnickiej, która wygrała komplet meczów. Trenują przede wszystkim koszykarze. To taki czas, w którym można nadrabiać braki albo zaległości spowodowane choćby kontuzjami.
W dalszym ciągu prowadzimy treningi z zawodnikami, którzy chcą poprawiać swoje umiejętności indywidualne. Jest to grupa, która w przyszłym roku będzie reprezentować nasz klub w rozgrywkach drugiej ligi, tak więc staramy się już myśleć nie tylko o tym, co jest dzisiaj, ale o tym, co będzie za parę miesięcy.
Robert Kościuk zaznacza, że budowa składu na nowy sezon rozpoczęła się tuż po zakończeniu poprzednich zmagań. Na jakim jest to na etapie?
Mamy pewnych czterech zawodników jak gdyby z trzonu zeszłego sezonu. Są to Paweł Gałczyński, Maciek Szeszycki, Mateusz Ogoziński oraz Rafał Chwastyk. Doszło trzech juniorów, którzy wyróżniali się w zeszłorocznych rozgrywkach i już pod koniec sezonu byli większą częścią naszej drużyny.
To oczywiście nie koniec podpisywania kontraktów w Gimbaskecie. Wrocławianie polują na kolejnych zawodników. Skład ma być lepszy niż ostatnio.
Prowadzimy w tej chwili rozmowy z zawodnikami, którzy mieliby wzmocnić nasz zespół i dzięki temu moglibyśmy podwyższyć poziom naszej drużyny, a jednocześnie poziom naszego grania i mamy pewne cele do osiągnięcia w przyszłym sezonie.
Jakich zawodników widziałby w składzie swojej drużyny Robert Kościuk?
Myślę przede wszystkim o zawodnikach młodych, zawodnikach, którzy wnieśliby dużo energii do tego zespołu. Jednocześnie myślę o zawodnikach, którzy mają doświadczenie na poziomie, na parkietach drugoligowych.
Ale też nie ukrywam, że prowadzone są rozmowy z zawodnikami, którzy już w swojej przeszłości reprezentowali drużyny, które grały na poziomie pierwszej ligi. Tak więc zależy mi na tym, na młodości i doświadczeniu.
Działacze i trenerzy chcieliby mieć jak najszybciej zbudowane drużyny. To jednak wymaga czasu, przyznaje opiekun wrocławian.
Chciałbym zamknąć skład najpóźniej do końca czerwca, może do początku lipca, chociaż plany były takie, żeby ten skład został zamknięty już nawet do połowy czerwca. Natomiast widać, że zawodnicy szukają dla siebie jak najlepszych rozwiązań. Tak więc nie są to łatwe rozmowy. Natomiast ja uważam, że efekt końcowy będzie i on będzie taki, który będzie nam najbardziej odpowiadał.
Na razie Gimbasket trenuje. W lipcu koszykarzy czekają urlopy. Z powrotem na treningach drużyna spotka się w sierpniu. To dość nowy sport pochodzący ze wschodu, powstał na podstawie judo. Niektórzy określają dyscyplinę właśnie jako połączenie judo, zapasów i sumo. Nie liczy się tu wymiana ciosów, punktowane są obalenia.
Kazakh Kures wywodzi się z Kazachstanu, z kultury i tradycji kazachstańskiej. Można tak powiedzieć, że to są takie połączone zapasy z judo, aczkolwiek to jest starsze niż judo. I to jest wpisane w światowe dziedzictwo kultury UNESCO. I Kazachowie promują ten sport, jeżdżąc po państwach w Europie i na świecie, żeby była większa popularyzacja tego sportu.
Sport w ten sposób trafił też do naszego kraju, choć jego popularność nie jest imponująca, powoli wkrada się do świadomości fanów sportów walki.
Trafiło to do Polski przez pana Unkasa Gałka, który jest Kazachem, który mieszka od 20 lat w Polsce i dzięki niemu faktycznie ten sport zawitał do Polski. Aktualnie we władzach Europejskiej Federacji Kazakh Kures mamy pana Marcinkiewicza Rafała, który jest wiceprezydentem Europejskiej Federacji Kazakh Kures. I on, że tak powiem, ściągnął, przyczynił się do tego, że drugie Mistrzostwa Europy Kazakh Kures odbywają się właśnie we Wrocławiu.
Polacy, choć nie uprawiają sportu wyjątkowo długo, już mają sukcesy. Udało się stanąć na podium Mistrzostw Kontynentu w ubiegłym roku w Gruzji.
Jako pierwszy start możemy się pochwalić wynikami, ponieważ w kategorii 82 kg Sebastian Marcinkiewicz został mistrzem Europy w Batumi w zeszłym roku. W kategorii 90 kg Szczepaniak Tomasz zajął miejsce trzecie, a w kategorii takich wszechwag Open Absolute, to się u nich nazywa, czyli bez podziału na kategorie wagowe, Tomasz Tałach zdobył brązowy medal.
Bartłomiej Zamęcki podkreśla, że to idealna dyscyplina dla polskich zawodników.
W tradycji polskiej zapasy judo, generalnie sporty walki stały od dawien dawna na wysokim poziomie. Może teraz mamy jakieś lekkie zachwianie formy w niektórych sportach walki, Ale świetnie judocy się odnajdują w tej dyscyplinie, ponieważ mają przewagę nad zapaśnikami, ponieważ wykonują dużo technik pracy nogami, gdzie to umożliwia właśnie łatwiejsze przewrócenie przeciwnika, bo głównie w tym sporcie polega na tym, podobnie jak w judo, że wróci przeciwnika na całe plecy i tym się kończy walka.
Plac Wolności we Wrocławiu w sobotę zostanie zdominowany przez zawodników. Można poznać dyscyplinę, szykuje się też sporo innych atrakcji.
Serdecznie zapraszamy o godzinie 14:30 na Plac Wolności. Przed całą galą finałową, która się zaczyna o godzinie 17, czyli walki o złote medale. Odbędzie się dwugodzinna taki festyn, feta dla dzieci. Będą różne atrakcje, zabawy, dzieciaki ze sportu walki, między innymi też z judo. Będą mogły się przebrać w tak zwane kureski, czyli ten strój do walki Kazach Kures, spróbować swoich sił. Oczywiście jest to tylko trening i pokaz na macie do Kazach Kures. I będą inne atrakcje dla dzieci, zabawy, rozdawanie balonów z logiem Kazach Kures. No i serdecznie zapraszamy o godzinie 17 na walki finałowe. Będzie ambasador Kazachstanu, będą goście zaproszeni z Kazachstanu, będą ministrowie sportu z Kazachstanu, także naprawdę duża impreza się szykuje z VIP-ami.
Co ciekawe, we Wrocławiu też można ćwiczyć na co dzień. Weekendowe Mistrzostwa Europy odbędą się natomiast przy udziale gości z Kazachstanu.